Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz, jestem matematykiem. Na kanale YouTube swojego bloga Być Matematykiem umieściłem listę, playlistę, którą nazwałem Matura rozgrzewka. Umieszczam na niej krótkie filmy dotyczące rozwiązywania zadań maturalnych zarówno z poziomu podstawowego, jak i rozszerzonego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie zajmiemy się zadaniem z geometrii analitycznej dotyczącym równania okręgu. Przeczytajmy temat zadania. Napisz równanie okręgu, którego środek znajduje się na prostej K, przechodzącego przez punkty A i B, jeśli prosta K ma równanie y równa się minus 2x minus 2, punkt A ma współrzędne 5, 10, a punkt B ma współrzędne 3, 12. Na początek zrobię taki poglądowy rysunek. Nie będę nawet rysował tej prostej w układzie współrzędnych. Powiedzmy, że ta prosta K jest wykresem funkcji liniowej i malejącej, więc mniej więcej w ten sposób będzie wyglądać ta prosta K. No i teraz punkty A 5, 10 i B 3, 12. Jeżeli wstawimy je do równania prostej, y równa się minus 2x minus 2, no to jeżeli x równa się 5, to otrzymamy y równa się minus 10 minus 2 równa się minus 12, więc jest różne od 10, więc punkt A nie leży na naszej prostej. Jeżeli wstawię x równe 3 dla punktu B, to otrzymam x równa się minus 2 razy 3 to jest minus 6, minus 2, czyli minus 8. Też to jest różne od 12, więc oba punkty A i B nie leżą na prostej K. Mało tego, współrzędne y punktów leżących na prostej K, czyli 5 i minus 12 oraz 3 i minus 8 są stałego znaku. Oznacza to, że punkty A i B leżą po jednej stronie tej prostej, więc niech tutaj będzie punkt A i gdzieś niech tutaj będzie punkt B. No więc jak zadanie rozwiązać? Otóż środek okręgu jest równo oddalony od punktów A i B.
od punktów A i B. Punkty równo oddalone od dwóch punktów leżą na symetralnej danego odcinka. Leży więc na symetralnej odcinka AB. No więc narysujmy sobie odcinek AB. Symetralna odcinka jest to prosta przechodząca przez jego środek. S niech będzie środkiem odcinka AB i do niego prostopadła. Oznaczmy tą symetralną przez L. No i trzeba napisać równanie tej symetralnej. Żeby napisać równanie symetralnej, potrzeba nam współczynnika kierunkowego prostej AB. Więc zaczniemy od współczynnika kierunkowego prostej AB. Nawet nie trzeba nam pełnego równania tej prostej, wystarczy nam współczynnik kierunkowy. No więc ten współczynnik będzie A1 równa się YB minus YA podzielone przez XB minus XA równa się. No i teraz współrzędne punktów. Posujmy tutaj troszeczkę do góry. Może napiszę tutaj punkt A ma współrzędne 5, 10, a punkt B ma współrzędne 3, 12. A zatem YB jest 12 minus YA 10 podzielone przez XB 3 minus XA jest minus 5. No to mamy 2 podzielone przez minus 2, czyli minus 1. No i teraz współczynnik kierunkowy prostej L. A2 to jest współczynnik kierunkowy prostej L. Prosta L jest prostopadła do odcinka AB, to znaczy z warunku prostopadłości prostych A1, A2 jest równe minus 1. No ale samo A1 było minus 1. Wobec tego A2 musi być równe 1. Prosta L przechodzi przez S, który jest środkiem odcinka AB. Wobec tego punkt S ma współrzędne XA plus XB przez 2, YA plus YB przez 2. Troszeczkę posunę do góry. Punkt A ma współrzędne 5, 10, punkt B 3, 12. Także średnia arytmetyczna współrzędnych x-owych 5 plus 3 przez 2, współrzędnych y-owych 10 plus 12 przez 2. Czyli 8 przez 2 4, 22 przez 2 11. Więc mamy punkt, przez który prosta przechodzi i współczynnik kierunkowy. A zatem prosta L ma równanie y minus YS równa się A2 razy x minus XS. Czyli y minus 11 równa się 1 razy x minus 4. Czyli y równa się x minus 4 plus 11, więc L ma równanie y równa się x plus 7. No i proszę popatrzeć, mamy równanie prostej L. No więc środek szukanego okręgu leży na prostej L, a z warunków zadania leży też na prostej K. O niech będzie środkiem tego naszego okręgu. Więc O jest punktem wspólnym prostych L i K. O, punkt wspólny prostych L i K. Wobec tego dla prostej L mamy równanie y równe x plus 7, a prosta K miała równanie y równa się minus 2x minus 2. Rozwiązujemy ten układ równań, więc wystarczy porównać prawe strony. X plus 7 równa się minus 2x minus 2. Po przeniesieniu x-ów na lewą stronę mamy 3x, liczby na prawą jest minus 9, a zatem x jest równe minus 3, a y jest równe x plus 7, czyli minus 3 plus 7 równa się 4. Wobec tego punkt O, środek naszego okręgu, ma równanie, ma współrzędne minus 3 i 4. Więc mamy środek. Potrzeba nam jeszcze promienia. No promień okręgu, no to jest odległość OA, również odległość OB, bo one są równe. R jest odległością OA. R jest odległością OA. Wobec tego R kwadrat jest odległością OA do kwadratu, czyli XA minus XO do kwadratu plus YA minus YO do kwadratu. Punkt A miał współrzędne 5, 10. Sprawdzę to. Tak, miał współrzędne 5, 10. I punkt O miał współrzędne minus 3, 4. Tak więc XA jest 5, XO jest minus minus 3 do kwadratu, plus YA jest 10, YO jest 4, minus 4 do kwadratu. No to otrzymujemy 8 kwadrat plus 6 kwadrat, 64 plus 36 równa się 100. No i równanie okręgu x minus xo do kwadratu plus y minus yo do kwadratu równa się r kwadrat, a więc x O miał współrzędne minus 3 i 4. Minus xo, czyli plus 3, bo xo było minus 3. X plus 3 do kwadratu plus y minus yo, czyli 4 do kwadratu równa się 100. Jest to równanie szukanego okręgu, jest to odpowiedź do naszego zadania. Zauważmy, że do narysowania, do obejrzenia sytuacji nie był mi potrzebny układ współrzędnych, tylko określenie, sprawdzenie, że punkty A i B nie leżą na naszej prostej. Nawet nie było takie ważne, że one leżą po tej samej prostej, stronie prostej K. Mogłyby leżeć i po różnych stronach tej prostej. No więc możemy teraz jeszcze spróbować narysować tę sytuację już bardziej dokładnie. Narysujmy układ współrzędnych. Więc punkt O miał współrzędne minus 3, 4. Też nie będę tak bardzo dokładny w jednostkach. Minus 3 i 4. Prosta y równa się minus 2x minus 2. To jest ta nasza prosta K. Tutaj jest punkt O. Punkt A miał współrzędne 5, 10 i punkt B miał współrzędne 3, 12. Tak więc okrąg o takim promieniu R równym 10 no, mógłby wyglądać mniej więcej w ten sposób. No oczywiście nie narysowałem dokładnie, no bo w dole mamy większą odległość od punktu O, no ale OneNote i tablet graficzny nie pozwala mi na używanie cyrkla. Można byłoby w rysowaniu kształtów wziąć sobie okrąg, spróbować narysować, przesunąć go nieco. No też, żeby przeszedł przez punkty A i B, też są zaznaczone dosyć niedokładnie. No więc można byłoby to jakoś w ten sposób narysować.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do oglądania wszystkich zawartych tam materiałów, a szczególnie filmów z powtórki maturalnej z playlisty Matura rozgrzewka. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.